Witajcie, tutaj Czarny Bobek, a to jest kolejny odcinek Let's Play Beep. Czekajcie, tutaj już wszystko przerobiliśmy. Teraz lecimy na jakąś inną planetę. Tylko where is jakaś inna planeta, to już też przerobiliśmy. Um, tutaj nic nie ma. Tutaj byliśmy też. Coś planety, dobra. Polecimy w tym okręgu. Tutaj byliśmy. Okej, tutaj. Dlaczego jest zablokowane? Już chyba ostatni nam... <clears throat> Została nam ostatnia planeta. I zobaczymy, jak tu się nam podzieje. Tak, w wodzie jest minus sto osiemdziesiąt dwa stopnie Celsjusza i wlatując do wody pokazuje nam się właśnie paseczek, którego nie możemy dać całkiem zamarznąć, bo inaczej... A, prawie zamarznęliśmy. No bo inaczej będzie taka duża kupa. Góra lodowa, kapitanie. Ten zasraniec. Okej, teraz nam pokażę. Widzicie, o teraz jeszcze nie mamy kolców na kołach, ale o, już mamy. Widzicie, nie mamy i mamy. I tak właśnie możemy jechać sobie. Czekajcie, bo jakiś gównojad tutaj latał już. Co ty tutaj do fuck robisz? Czy on zdechł? Nie wiem, czy on zdechł. Chyba zdechł. Nie, łazi tam, zasraniec. Czy my mamy strzelać w ten jego... Tak, w ten jego zasrany łeb.
O Jezu, co to? Czemu on się do tego nie przyczepił, to ja nie wiem. O, było. Patrzcie, jest ten gówno, gówno znowu. Oj, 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 właśnie. Kuźwa. No i czuję, że będzie trudno. Józio. Rybcia. Czy ja muszę się zawsze denerwować? Cześć, rybcia. Dobra, po rybci. Co mamy tutaj? Tutaj mamy coś ciekawego. Ale, ale najpierw weźmiemy sobie to. Czy tam górą możemy przejść? Prawdopodobnie możemy. A, nie tak. Damy z powrotem to chlub. Trzeba nam dwa takie. O Jezus, słodka Cecylio. Aha, nie możemy tego wziąć. Czy my wejdziemy po tych dwóch robotach? Wejść, weszlibyśmy. Dobra, muszę jakoś skoczyć razem z tym. O tak. O, jak fajnie, popatrzcie. Jeśli tu będzie jeszcze jeden kliper. Nie, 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 nie. Spieprzaj! Okej, zasejwowało nam przynajmniej. Cholera, właśnie nie patrzyłem. Czy było coś pod wodą? Chyba nie. What the fuck?
Tutaj Józio. O, o. Cześć, Józio! Dobra, Józio jeb i leży. No zasranie zasrany, no. Nie no, ja wiedziałem. O, b, d, d, oj. O Jezu, jak się przestraszyłem. A żebyś mi nie przeszkadzał ty. I ty. Dobra. Chlub, lecisz. Tam jest cholera coś. Poczekajcie. A tam cholera... Ni chuchu nie dolecę. No albo, albo dolecę i potem sobie zasejwujemy. No, no dobra, no ale kulkę przynajmniej mamy. No, za ciężko to nie było. Dobra, Józio. O nie, no ten. No i czy on teraz musi uderzyć? Okej, sam padł. Fajnie. Czy ja tutaj słyszałem jakieś gówno latające? O, tu jest jeszcze kuleczka. O, dobra. Gdzie on ma tą główkę?
Okej, leci. No i czemu nie dostał jeszcze w to, w to oko? Fuck. No kurde, gdzie on ma dostać? Przecież dostaje w tą kurde głupią czachę. Chyba mu spadło, nie? O, oj, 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 o jest, dobra. Pokonany. Czy my mamy to wziąć? Tak, my mamy to wziąć. I ładnie tutaj postawić. O, tak, ślicznie. O, o. A nie, zjadł mnie. Mnie. Okej, czy ja tam doskoczę? Nie ma szans, ale warto było spróbować. O. Czy aż takich szans nie ma, to ja nie wiem. Nie no, nie mamy szans tam doskoczyć. Nie, dobra. Lecimy tradycyjnym sposobem, ale... Ojeju. Wracaj. Ojeju, nic nie pomyślałem. Hmm. Nie no. No patrzcie, jaki das idiota. Dobra, ja się chcę tutaj znaleźć. Tylko nie wiem, jak to zrobić. Czy ty mi coś zrobisz? Hmm. Jak to cholera tutaj zrobić? To ja nie wiem.
No nie wiem, mówię szczerze mówiąc, nie wiem. Chyba że tam mam się jakoś dostać, ale tam też zbytnio nie ma jak. No chodźcie, spróbujemy jakoś tutaj. Ha, wiem już chyba jak. Dobra, ty das, chodź tutaj. No nie, to tam to debilstwo zostało. Nie, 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 ty się stamtąd nie ruszaj. No da fuck. Ty chodź. Tak, umisz, naprawdę umisz. Się też lód kruszył, to bym miał ładnie przesrane. Nie no. Co za słabo inteligentny coś. Hmm. Czyli ja go muszę mieć cały czas jakoś tutaj. Okej. I udało się, jest. Chociaż czekajcie jeszcze. Nie, ta rybcia zasrana. Weź Józia spieprzaj. Kurde, da dalej mi to jest potrzebne. Tylko nie wiem, gdzie to dać. Ha. O, dajmy tutaj może. Utrzyma się, utrzyma. Stamtąd doskoczę. Fuck, nie doskoczę. Dobra, najpierw sprawdzę. Chodź z tym do mnie. Nie. Jak ja mam tam da fuck iść teraz? Dobra, nie. <clears throat> Tak zrobimy. Ja tam jeszcze muszę zobaczyć, co tam jest jednak. Bo coś czuję, że coś tam będzie dla nas ciekawego. Dobra, pyk, pyk. Ty chodź. Opa! Tak inteligentnie, naprawdę. Pro. Czekajcie, czy ja tutaj doskoczę?
Tak, doskoczyłem. I tam już chyba nie ma nic, ale... A, tutaj nawet mieliśmy doskoczyć. Fajnie. Tak, ten odcinek będzie trochę krótszy, bo... O, tylko zrobimy piętnaście iż... No nie wiem, czy mi tych właśnie kulek powystarcza i słońce, ciepłe słońce. No ale myślę, że się nie pogniewacie na mnie, że będzie dzisiaj taki krótki, a więc do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć wszystkim!